Cześć, witam Cię serdecznie. Justyna Łucja Bień, Bień Photography oraz twórca Akademii Bogaty Fotograf. Witam Cię ponownie w moim cudownym, pięknym lasku, w którym właśnie sobie jestem i odpowiadam na Wasze pytania. I dzisiejszym pytaniem jest, już Wam czytam, bo mi właśnie uciekło, jak i gdzie szukać klientów do fotografii produktowej? No więc ja zwykle, kiedy fotografowałam produkty, to to najbardziej polegało na relacjach. Czyli zwykle to było tak, że na przykład byłam na jakimś networkingu, potem się okazywało, że ktoś, kto jest na networkingu, zajmuje się tym i tym, albo jest menadżerem tego i tego, i takiej i takiej firmy. No to zadawałam pytanie, hej, a co wy tam produkujecie, a co robicie, a macie może już dobre zdjęcia tego, pokażcie mi to, albo najpierw pokażcie mi to w ogóle, jak to wygląda. I na przykład jak ktoś mi pokazywał zdjęcia takie produktowe, ja mówię, hej, a to kurde, no tutaj mogło być lepiej troszeczkę, wiecie? Albo to mogło być ciekawiej pokazane, albo w jakiś taki sposób, prawda? Więc możecie poprzez networking spotkać się i po prostu pogadać z wieloma osobami, bo są to osoby z różnych branż, które też znają inne osoby z różnych branż, więc wystarczy czasem po prostu posugerować. Cześć, słuchaj, jestem fotografem, dzień dobry, ja zajmuję się takimi rzeczami, chętnie podejmę współpracę, nie ma problemu, tylko oni muszą o tym wiedzieć, więc musicie o tym mówić, prawda? Ja tutaj na przykład w ten sposób dostałam się, to akurat nie fotografia produktowa, ale ja w ten sposób dostałam się jako fotograf, mając 19 lat na Miss Polonia, więc ja miski fotografowałam. <laughs> Jak to się zaczęło, to było tak, jeżeli nie czytaliście jeszcze na blogu, że pracowałam przez chyba tam 5 dni, to była moja pierwsza i ostatnia praca w ogóle u kogoś, taka na nie moich warunkach. I pracowałam w takim barze, gdzie zbierałam szklanki. I w trakcie zbierania szklanek często nawiązywałam rozmowy z ludźmi. I się potem okazywało, że jak ktoś, nie wiem, robił coś, co mi się wydawało, że może potrzebować fotografii, to mówiłam, cześć, słuchaj, a ja jestem fotografem jak coś, więc zapraszam serdecznie. Miałam takie, słuchajcie, na kartce A4 wydrukowane moje wizytówki, na takiej zwykłej kserokartce. Cięłam to sobie na kawałeczki, a następnie rozdawałam i mówiłam, że jestem w razie potrzeby do usług i nie ma problemu, nie? No i się okazało któregoś razu, że jednym z tych klientów był współwłaściciel agencji, która właśnie organizowała Miss Polonia. A co było jeszcze zabawne, to wcześniej haslowałam na internecie, wpisując różnego rodzaju castingi, na których również mogłabym zdjęcia robić. I się okazało, że osoba, do której się wcześniej na casting zgłosiłam, jako fotograf, znała się, w sumie była współwłaścicielem tej samej firmy, więc ci panowie potem się zgrali i mówią, hej, ja ją znam, ona mi dała wizytówkę, cześć, ona do mnie napisała. No i tak oto przez 3 lata fotografowałam Miss Polonia. Summa summarum, tym samym sposobem potem poznawałam wiele innych osób, które... Pająk! <laughs> Które, przepraszam, się okazały być albo producentami różnego rodzaju, na przykład mebli ogrodowych. Tutaj w ten sposób również pozyskałam <laughs> sesje zdjęciowe na meble Rondo. To są ekskluzywne meble ogrodowe, dla których fotografowałam do katalogów.
Co jeszcze? Słuchajcie, naprawdę to jest tak, że wielu naszych znajomych ma znajomych, którzy mają tego typu firmy, a my z tego nawet nie korzystamy, albo nawet nie próbujemy tego szukać. Wystarczy wejść na LinkedIn i zobaczyć u naszych znajomych, kto co robi. I się okazuje, że to są osoby decyzyjne w wielu firmach, które produkują różnego rodzaju rzeczy, więc my poprzez naszego znajomego możemy po prostu nawiązać współpracę, jakiś kontakt z osobą decyzyjną z danej firmy. Tyle. Bardzo prosta strategia, możecie z niej skorzystać. Od zaraz, od już wejdźcie na LinkedIn, zobaczcie sobie, kogo macie w znajomych i szukajcie po tych jego znajomych. Naprawdę, to jest takie proste. <laughs> Zapraszam na kolejny odcinek.